Barbara napisała do mnie, że zajmuje się tworzeniem stron internetowych. Mimo że nie robi tego jeszcze na wielką skalę, już bardzo szybko zauważyła, że rozwinięcie tego biznesu nie może polegać na wydłużaniu godzin pracy. Jeżeli jesteś w podobnej sytuacji jak Barbara, pewnie zdajesz sobie sprawę z tego, że potężną zaletą świadczenia usług w takim modelu właśnie jak na przykład Barbara jest to, że usługę bardzo łatwo sprzedać. Dlatego, że oferując klientowi usługę, wyręczasz go w pracy. Dajesz mu na tacy gotowe rozwiązanie i on jest skłonny za to zapłacić. Ale model usługowy ma też swoje minusy. Jeżeli nie pracujesz, to nie zarabiasz. To jest jak pływanie w morzu. Kiedy przestajesz się ruszać, no to idziesz na dno. Nie jesteś w stanie pracować non-stop. Trzeba się z tym pogodzić, potrzebujesz regeneracji. Więc pojawiają się takie konflikty, takie dylematy, czy pracować, czy odpoczywać. Czy na przykład zamiast tej bieżącej pracy dla klientów zająć się rozwojem, zająć się czymś, co pomoże ci uniezależnić się od tego modelu, w którym jesteś w tej chwili.